Siemanko, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić przekaźnik i do czego on służy. Przekaźnik robi się w ten sposób, że dajemy 3 kamienia, 2 pochodnie i czerwony proszek i wychodzi nam przekaźnik. Żeby pokazać wam, że tak jest, zrobię to w craftingu. Jeszcze kamień i na środku czerwony proszek. Jak widzicie, jest przekaźnik. Zaraz pokażę wam, do czego on służy. Jeżeli na przykład dajemy tutaj sygnał do tłoku, dajmy. No szybko. Kurczę. Do tłoku. Nie w tą stronę. Dajemy sygnał do tłoku, jeszcze tylko dźwignię wezmę. To zaraz tłok się podnosi. Możemy na nim ustawić też opóźnienie, klikając lewym przyciskiem na niego. Jeszcze raz wam to pokażę. Dobra. I widzicie, opóźniło się troszkę. Żeby pokazać wam to bardziej, to dam tutaj parę takich przekaźników i teraz zobaczycie, że naprawdę się opóźni to. Cyk. Przekaźnik służy też do tego, że na przykład jak mamy 3 tłoki, 4 tłoki koło siebie i chcemy je zasilić, czerwonym proszkiem tego nie zrobimy. Zaraz wam pokażę. Bo będzie się robić po prostu coś takiego. Żadnego tłoku nie dotrze. A więc żeby zasilić tłok, trzeba postawić tutaj po prostu przekaźniki i na przykład cyk, stawiam sobie pochodnie i wszystkie tłoki działają, a z czerwonym proszkiem by wam nie wyszło coś takiego. Dobra, dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i dawajcie łapki w górę, bo to naprawdę zachęca do dalszej pracy. Cześć!